Jesteśmy po treningu pierwszej drużyny K S Drukarz Warszawa w przeddzień meczu o ligowe punkty z Hutnikiem. Panie trenerze, brakowało adrenaliny związanej z meczami?
No na pewno duże oczekiwanie, duża niewiadoma, co chwila zmieniające się informacje, czy sezon dograny, dokończony, czy tylko baraże. No właściwie już dwa dni do meczu, trzy miesiące czekania, dwa tygodnie, trzy tygodnie treningów, no i musimy dograć ten sezon, trzy mecze przed nami, trudne to mecze, ale startujemy z pozycji lidera.
Kibice są na pewno ciekawi sytuacji w drużynie. Trenerze, czy ze wszystkich zawodników będzie mógł pan skorzystać?
Taką mam nadzieję. Część pisze matury, ale tutaj na pewno nie skorzystamy z kartkowiczów tutaj i to na pewno jest gdzieś tam dla nas strata, bo ważnymi byli tu postaciami drużyny, ale mamy kim ich zastąpić, także wszyscy są zmotywowani i czekają na te spotkanie.
Trenerze, jak drużyna przetrwała ten okres pandemii? Czy jakieś mieli rozpiski treningowe? Co robili w ogóle zawodnicy w tym czasie?
Znaczy początek mieli tak indywidualnie tutaj, póki, póki nie było tych zaostrzonych wszystkich przepisów, nie można było nic, to każdy indywidualnie w domu, co było można, póki jak już te przepisy były luzowane, to wiadomo, na świeżym powietrzu próbowaliśmy to zastąp-, próbowali zastąpić indywidualnie biegając, a mm, bodajże od, żeby nie skłamać, połowy maja żeśmy, żeśmy przystąpili do treningów, też w okrojonym na początku możliwościach i, i coraz więcej mogą ucz-, uczestniczyć nas, także bardzo tęsknimy za, za tym pierwszym spotkaniem.
Dobrze, trenerze, to w takim razie jak wyglądają zawodnicy na treningach teraz?
Znaczy zmotywowani są, tak? Duża chęć z ich strony jest i też duże oczekiwania z tym, z tymi spotkaniami. Żeśmy na P T to sobie i wszystkim tym, którzy kibicują drukarzowi, napędzili pozytywnego i teraz trzeba to dalej trzymać i z sukcesem myśleć o tym, żeby zająć pierwsze miejsce i przystąpić do barażu.
Dobrze, trenerze, jak trenera zdaniem może wpłynąć na drużynę brak kibiców na meczach spowodowany odgórnym zarządzeniem?
Znaczy może nie to jest tak jak na Ekstraklasie do nas przychodzi, ale miejmy nadzieję, że tymi meczami, które żeśmy na jesieni grali i dobrze wyglądaliśmy, zajęliśmy pierwsze miejsce i dużo ludzi kibicuje. Oczywiście nie przychodzi tutaj tłumnie na ten, na drukarza, ale, ale poradzimy sobie. Mam nadzieję, że to nasze boisko będzie naszym tutaj sprzymierzeńcem, nie tak jak czy w Bundeslidze, czy jak w Ekstraklasie. No właśnie, gospodarzom nie sprzyja to, że kibiców, ale tam przychodzi po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy i to się odczuwa. U nas może jest, nie jest taka liczna, ale tutaj dobrze się czujemy jako drużyna.
Wspomniał Pan o Ekstraklasie, na pewno trener ogląda mecz Ekstraklasy. Jak trener może porównać postawę i dyspozycję zawodników sprzed okresu pandemii i to, jak wyglądają teraz? Bo jest bardzo dużo ogłosów, które mówią, że zawodnicy teraz wyglądają po tej dwumiesięcznej praktycznie przerwie dużo, dużo lepiej. I zespoły.
To znaczy, to różnie to podchodzimy, jeżeli patrzymy na gości, którzy przyjeżdżają do gospodarzy i wygrywają te spotkania. Wcześniej tak nie było takiej ilości tych spotkań, że goście wygrywali w takiej ilości. Też dużo błędów indywidualnych się przytrafia, też urazów mają zespoły i nie mogą grać w, komplet, w komplecie, tak jakby trener sobie życzył, to, to, to też właśnie na minus po tej długiej przerwie. No, ta urazowość jest duża w zespołach, ale no na pewno te spotkania są dosyć ciekawe i obfitujące w dużo bramek i do końca trzymające w napięciu.
Dobrze, trenerze, ostatnie pytanie. Co by chciał trener przekazać naszym kibicom, którzy no niestety nie będą mogli być na meczu?
No, żeby trzymali za nas kciuki, tak? No, niepowtarzalna szansa przed nami się utworzyła i spróbujemy sprostać wymaganiom.
Dobrze, w co gorąco wszyscy wierzymy. Dziękuję bardzo, trenerze.
Dziękuję.